Na zdjęciu widzicie pana Mirosława Wincentego Szłabowicza, założyciela bazaru Włókniarz, głównego pomysłodawcę i na dodatek byłego kupca z ulicy Jurowieckiej, który jako pomysłodawca bazaru Włókniarz był na dodatek, i tutaj pokazuję, prezesem Stowarzyszenia Kupców i Drobnej Wytwórczości Jagiellonia Stadion. Otóż człowiek, który legitymował się funkcją prezesa kupców, czyli osoby reprezentującej interes kupców, założył bazar, który w sposób nieuczciwy w stosunku do kupców poprowadzono, ponieważ oprócz kwoty za wybudowanie budek na bazarze Włókniarz, od kupców pobrano nienależną opłatę lokalizacyjną w kwocie 4,5 tysiąca za postawienie tych budek. Umowa dotycząca wybudowania bazaru Włókniarz między kupcami a Mirosławem Szłabowiczem była sformułowana dlatego w dosyć podstępny sposób, powtarzam jeszcze raz, podstępny sposób, ponieważ umowa poddzierżawy powinna być zawarta trójstopniowo między kupcami i Jazbudem i między kupcami a panem Szłabowiczem Mirosławem i Emilem Mańkowskim. Nie była jednak zawarta w formie trójstronnej, dlatego że cały cwańczyk polegał na tym, że ci panowie nie mieli kapitału na wybudowanie za swoje własne pieniądze boksów handlowych i wydzierżawienia ich dla kupców. Dlatego wymyślili, że kupcy sami sobie te pawilony wybudują. I żeby sami sobie je wybudowali, musieli zawrzeć z tymi panami umowę kupna-sprzedaży. I teraz bardzo ważna rzecz. Gdyby umowa kupna-sprzedaży była dodatkowo potwierdzona umową trójstronną między wynajmującym, czyli Mańkowskim i Mirosławem Szłabowiczem, a firmą Jazbud, to gdyby Mańkowski i Mirosław Szłabowicz sprzedali budki na własność dla kupców, a umowa dzierżawy byłaby trójstronna, tym samym Jazbud wyrażałby zgodę na sprzedaż swojego placu dla 300 kupców, którzy kupując te budki, nabywając je, stawaliby się współwłaścicielami gruntu, tylko w liczbie 300 osób. Tutaj na drugim zdjęciu znowuż widzimy pana Mirosława Szłabowicza, który przeczuwając sytuację, że bazar nie płaci pieniędzy za wynajem dla firmy Jazbud, odsprzedał udziały dla Emila Mańkowskiego i dla jego brata i po prostu uciekł z bazaru, zrezygnował ze współwłasności i uciekł z bazaru, zostawiając cały bankrutujący bazar dla Mańkowskiego. Jeszcze raz pokazuję, że ci panowie legitymowali się reprezentowaniem kupców. Podlaskie Stowarzyszenie Kupców i Drobnej Wytwórczości Jagiellonia Stadion. Mirosław Szłabowicz, prezes. Emil Mańkowski, wiceprezes, skarbnik. Pozostali członkowie tego stowarzyszenia nie zostali wciągnięci na współwłaścicieli tego bazaru. Oto główny pomysłodawca, człowiek, który w odpowiednim momencie odsprzedał wszystkie udziały dla Emila Mańkowskiego i uciekł z ogromną gotówką z bazaru Włókniarz, na którym, powtarzam jeszcze raz, doszło do złamania prawa, ponieważ umowa między kupcami a Mirosławem Szłabowiczem i Emilem Mańkowskim nie była umową trójstronną z firmą Jazbud. Nie zrobili oni specjalnie umowy trójstronnej, ponieważ gdyby ją zrobili, a sprzedali budki na własność dla kupców na bazarze Włókniarz, tym samym Jazbud sprzedawałby jakby swój własny plac. Dlatego, żeby uniknąć wtajemniczenia firmy Jazbud w to, że chcą sprzedać budki na nie swoim placu, a budki, te pawilony, to jest nieruchomość, jak widzimy. To jest nieruchomość, to są budynki trwale z gruntem związane. Nie można ich przenieść w sposób nieuszkodzony. Tutaj widzimy rozbiórkę tychże pawilonów, które miały po 11,5 metra kwadratowego.
Oto jest główny pomysłodawca, który w odpowiednim momencie wycofał się z bazaru Włókniarz i zostawił drugiego wspólnika, który odkupił od niego udziały. Dzięki temu ten człowiek z dużymi pieniędzmi od kupców, między innymi z kapitałem, który zarobił, czyli tak zwaną opłatą lokalizacyjną, bo ci panowie, nie mając prawa, sprzedali na własność, powtarzam jeszcze raz, sprzedali na własność pawilony na nie swoim terenie, na terenie firmy Jazbud. I Jazbud jest firmą poszkodowaną, ponieważ wydzierżawił plac i stracił na tym. Proszę się przyjrzeć tym panom jeszcze raz.